Przepraszam panią bardzo, telewizja Pixel TV. Dziś 3 maja. Czy orientuje się pani, jakie święto dzisiaj obchodzimy?
Przepraszam, spieszę się. Wiem, że dzisiaj jakieś ważne święto, ale nie wiem dokładnie jakie. Przepraszam.
Dziękuję pani bardzo. Dziś nie w szkole? Wagarujemy?
Nie, mamy wolne.
No i cóż to za data?
Nie wiem, coś tam jest, fajnie, że wolne.
Proszę państwa, kibic na pewno będzie wiedział. Przepraszam pana bardzo, telewizja Pixel TV. Czy mogę panu zadać jedno pytanie?
Ale tylko chwilkę, śpieszę się na mecz.
Czy wie pan, jakie dzisiaj święto obchodzimy?
Ja nie, dziś nie moje święto. Nie mam ani urodzin, ani imienin, ani żadnej rocznicy. To chyba jakaś pomyłka.
Dziękuję panu bardzo i życzę miłego oglądania meczu. Dzień dobry młodzi ludzie, telewizja Pixel TV. Czy mogę zadać jedno pytanie?
Proszę, niech pan pyta.
Czy wiedzą państwo, jakie dzisiaj święto obchodzimy?
Aniołeczku, wiedziałaś, że dziś święto?
Tak, jest jakieś święto, bo mamy wolne w pracy. Niestety nie wiem dokładnie jakie.
Przepraszam panią bardzo. Telewizja Pixel TV. Czy wie pani, jakie dzisiaj święto obchodzimy?
No oczywiście, przecież dziś 3 maja, pamiętna rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja. To ona miała nasz kraj uratować przed upadkiem, ale zdrajcy polscy dopuścili do jej obalenia.
Dziękuję pani bardzo i życzę miłego dnia. Specjalnie dla państwa Bartłomiej Zawadka, Pixel TV.